Cześć, kolejny weekend na naszej działce. Jak widzicie, będziemy robić... Ha, co będziemy robić? Ogrodzenie będziemy robić, ale wygląda, jakbyśmy chcieli walczyć z jakimś wojskiem i stawiać barykady. Nasza studnia wody nabiera, ale rury przyjdą dopiero jutro. No a co, a my się powoli bierzemy, jest sobota. Planujemy dzisiaj cały dzień walczyć na, na działce z ogrodzeniem, bo nam już zaczyna coś tam podżerać kapustę i e, jakieś inne warzywka. Także za chwilę dalsza część filmu z produkcji, znaczy z produkcji, z wykonywania ogrodzenia. Trochę wieje, więc pewnie szumi w mikrofonie, ale jest super pogoda, także idealna do roboty. No, to na razie.
Może lepszym, lepszą częścią ustawię.
No, trochę wieje, więc pewnie szumi w mikrofonie, ale smoczyca właśnie kręci dołki na słupki. Wbrew pozorom, myślałem, że pójdzie gorzej, trochę kamieni wychodzi, ale nie ma, nie ma tragedii. Tam już jeden jest, tam już dwa są. Małe smoczątko, smoczątko rozwija sznurek. No a my kręcimy dalej, żeby ten piękny warzywniaczek, który tu rośnie, zobaczycie, już pewne rzeczy kwitną.
Rzodkiewki, rzodkiewki wychodzą.
O. Ach, słyszę, jak dmucha wiatrem, ale tu wychodzą rzodkiewki. Tu truskaweczki już mają kwiatki, poziomki też. Że jest super, tylko jeszcze woda, ale woda to już w poniedziałek. Rura do studni, pompa abisyńska. A na razie ogrodzenie, żeby nam tego zajęce nie zjadły.
Bo zżerają.
Zżerają, zżerają. A takie paliki wbijamy, co prawda trzymetrowe. trzymetrowe zostawiamy na rogach i w połowie, tam gdzie nam się siatka będzie kończyć, bo ma pięćdziesiąt metrów. A dzieciarnia ucina, skraca je tak o niecały metr, żeby je trochę jeszcze młotem dobić, żeby się lepiej trzymały. Słupki za jakieś chyba siedem złotych za sztukę, zaoszczone z jakiegoś y, sąsiedniego tutaj gościa, co ma las. Aczkolwiek ciekawostka mała, podobno te właśnie słupki, kupiliśmy ich siedemdziesiąt, ma ich jeszcze więcej, tam jest sterta. Yy, przy, pochodzą z Łodzi, yy, bo podobno drwale, czy tam leśnicy, czy właściciele lasów z Łodzi bardzo lubią jeździć po górach i przywożą w góry drzewo. Jakby to było trochę dziwne, ale podobno się to opłaca, bo mają konkurencyjne ceny. No dobra, my idziemy do roboty i się słyszymy, widzimy za
Możesz tu zbliżenie na to, co robimy.
niżej.
Na działce praca, praca wrze,
Wre.
Wre.
wre yy, i smoki budują yy, swoją własną siateczkę, ogrodzenie z belek drewnianych i z takiej siatki leśnej.
Leśnej.
Yy, są takie śmieszne, zaokrąglone gwózdki
O, gdzieś tu.
O, pociąg.
No przybliż to będę.
i nimi się tak przytrzymuje siatkę. Już spory kawałek tej siatki nawinęliśmy.
Myśmy,
No myśmy.
Bezczelność. Z megą.
bo ktoś jest zmęczony i nie pomaga.
A tam dalej jeszcze nie zrobione. Kołki co prawda są, ale
Nie są, tylko są.
powiedziałem są, ale siatka, siatki jeszcze nie ma.
No to najpierw widzisz. Tamtą?
To licho wbite, nie? Patrz, Paweł! Jaka pozycja smoczycy. A, już.
Chciałam, żeby to uwiecznił. No.
No to jeszcze jedna wyjdzie, nie?
No uwieczniłem.
A to jeszcze jedna.
Przed sarną na pewno ochroni, przed zającami innymi.
I smoczyca napina.
Witamy na włościach smoczych. Cały dzień dzisiaj zasuwaliśmy, robiąc ogrodzenie, które to ogrodzenie już możecie częściowo obserwować w oddali. Smok was zaraz weźmie na wycieczkę, to wam powie coś więcej. Ja wam powiem tylko, że ogrodzenie robi się trudno, nie jest to łatwą rzeczą, ale robi się je przyjemnie. Szczególnie w towarzystwie smoka.
Jo. Dobra, to idziemy na wycieczkę. Wykopaliśmy, czy w zasadzie wkopaliśmy około trzydziestu słupków. One mają trzy metry, większość jest cięta o, o kawałek. Dzieciaki sobie cięły, żeby można było je jeszcze poprawić Barbarą. Barbara już jest schowana w studni. Gdzieś tam sobie leży. I od tej strony południowo-zachodniej już siatkę mamy rozciągniętą. Co prawda troszkę żeśmy zawalili, bo oczywiście człowiek nie pomyślał. I na dole ta siatka co prawda jest zagęszczona, ale trochę słabo. Zrobiliśmy trochę inny patent.
Mamy trochę wywinięte na drugą stronę i pewnie jutro, czy tam następnym razem podwiniemy ją do góry, żeby zagęścić ten dół, co by tu żadne zajęce nam nie wlatywały. Do tego jeszcze opierniczymy, że tak powiem, to darnią lub innymi chaszczami, żeby uszczelnić. No i tą całą stronę mamy zrobioną. Tu weszło jakieś siedemdziesiąt metrów siatki. Tamta tylna strona, trochę się przyciemniło. I tam zakończyliśmy. Jutro, jutro reszta. Dobra, trochę będzie szumieć, bo wiaterek się ruszył. Jest godzina dziewiętnasta z hakiem. Praktycznie dziesięć godzin dzisiaj na działce. Pogoda rewelacyjna. Co prawda babiej nie zobaczycie dzisiaj, bo jest zamglona, ale Dolinę Wisły super widać. No i tym optymistycznym akcentem kończymy na dziś. Jedyne, czego nie zrobiliśmy dzisiaj, to nie podaliśmy roślinek, bo już nie mieliśmy czasu na wożenie wody, ale mamy nadzieję, że studnia za niedługo będzie działać. Ten problem się skończy. No to jutro dalsza część programu. O, mogę skończyć ujęciem pupska smoczego.
Spadaj!
Kolejny dzień na naszej działce. Dzisiaj niedziela.
Dzień pracujący.
Oczywiście dzień pracujący. Ech, po, po krótkiej modlitwie z dziećmi możemy się wziąć do pracy. Żeby nie było, że, że bez paliki mamy wbite praktycznie na całości. Za chwilę siatka poleci na północną część i zostanie nam przód. Ale póki co tradycyjnie musimy podlać nasze owocki i warzywka. Bo sucho i grama deszczu nie ma. Słychać, słychać dzięcioła. A nie wiem, czy wam się uda zobaczyć naszą piękną Babią Górę, ośnieżoną jeszcze. Spróbuję zbliżyć, co prawda to cyfrowy zoom, ale o, tam, tam jest Babia Góra. Jak będzie piękna pogoda, to zobaczycie Tatry. No, to tyle. Bo jesteś ładna. Mamy niedzielne popołudnie i oficjalnie odgwizdujemy fajrant i robotę zrobioną. Ogrodzenie zrobione. Prawie dwieście metrów siatki, około trzydziestu do czterdziestu słupków wbitych. Jeszcze tylko kosmetyka po naciąganiu gdzieniegdzie drutów, uszczelnienie dołem, ale całość naszego rolniczego terenu opierniczona, że tak powiem, tymi ręcami,
Ja, o, to, to już oczywiście.
tymi ręcami i tymi ręcami. Jeden weekend, cała sobota i, i pół niedzieli. No, tośmy odwalili kawał dobrej roboty. Mm, a za siatką zostało piwo. Hmm.
Masz szczęście, że mam długie ręce.
Trzeba będzie się wrócić.
Jutro akcja studnia. Zobaczymy, co z tego będzie. Dobra, znowu trochę wieje. Spróbuję zasłonić mikrofony. No i cóż, no i zbieramy Majdan. Siatki trochę zostało. Było dwieście metrów, to troszkę tam jeszcze jest. Prąd jak zwykle ze słońca, chociaż żeby telefony naładować. Tym razem z akumulatorkiem. Muzyczka, żeby była. I tyle. Dobra, spokojnego weekendu i bawcie się dobrze.